Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Matusz i reprezentuję firmę Limagrain Polska. Znajdujemy się dzisiaj w miejscowości Kotla, niedaleko Głogowa, w gospodarstwie Marka Michalskiego, gdzie podsumowujemy sezon kukurydziany. Zbieraliśmy tutaj kukurydzę na ziarno i kiszonkę. E, silos, który jest za mną, jest wypełniony kiszonką z odmiany trzydzieści jeden dwieście trzydzieści trzy. Plony, które uzyskiwaliśmy w tym roku na tej odmianie, sięgały czterdziestu ton. Wielu z Państwa walczy nadal ze zbiorami kukurydzy na ziarno. E, przyjechaliśmy tutaj, aby podsumować sezon, który właśnie zakończyliśmy w gospodarstwie Marka. E, powiem tylko, że gospodarstwo to uprawia kukurydzę na ziarno, jak i kiszonkę. I w tym roku znalazły się tutaj dwie nasze odmiany, odmiana trzydzieści jeden dwieście trzydzieści trzy, odmiana kiszonkowa i odmiana trzydzieści jeden dwieście pięćdziesiąt, odmiana ziarnowa. Marku, powiedz, jak to wyglądało u Was w tym roku, jeżeli chodzi o zbiór kiszonki i, i zbiór kukurydzy na ziarno?
W tym roku zebraliśmy na kiszonkę około trzydziestu hektarów odmian Limagrena. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Zresztą sam wiesz, byłeś, badałeś, sucha masa, skrobia, wszystkie rzeczy, które są potrzebne do uzupełnienia paszy treściwej dla zwierząt. I resztę jakby zbieraliśmy osiemdziesiąt hektarów na ziarno. Zresztą też byłeś, <laughs> zbieraliśmy razem. Średnia wyszła na ziarno około dziewięciu ton, w tym, co nas najbardziej w tym wszystkim zadowala, trzydzieści procent wilgotności, bo staramy się zbierać odmiany troszeczkę szybciej, żeby szybciej posiać zboża po kukurydzy i to jakby dla nas jest no, najważniejsze.
W tym momencie znajdujemy się na silosie, e, który został zebrany tak naprawdę w drugiej połowie sierpnia, a decyzję o tym podjęliśmy, Marku.
No, Michał przyjechał z maszyną, stwierdziliśmy, że może już się uda. Zrobiliśmy badania, skrobia wyszła bardzo dobrze, sucha masa wyszła bardzo dobrze. Jedni z pierwsi zaczęliśmy kosić kiszonkę z kukurydzy. No jak widać, jest bardzo dobrej jakości, bydło wyjada to do samego końca, nie ma żadnego problemu z niedojadami.
No tak jak tutaj Marek o tym wszystkim, o czym powiedział, tak naprawdę całe te działania wpisują się w program eksperta kiszonkowego, z którym docieramy do wszystkich gospodarstw, e, hodujących bydło, tak aby na stoły paszowe w tych gospodarstwach trafiała najlepszej jakości kiszonka, pochodząca z odmian hodowli, e, Limagrain.
Efekt jest dobry, gospodarstwo jest zadowolone, a wszystko opierało się tak naprawdę o genetykę Limagrena, no i przede wszystkim o Hydraneo.
Termin siania? Tak.
Będziemy to Hydraneo stosować w kolejnym sezonie. Myślę, że z takimi samymi efektami. Dla nas jako firmy Limagren, którą tworzą rolnicy, najważniejszy jest właśnie uśmiech na twarzy, tak jak, <laughs> tak jak u Marka.
My jesteśmy bardzo zadowoleni i nie wyobrażamy sobie innej współpracy z inną firmą, tak?
Podsumowując ten sezon, odmiana trzydzieści jeden dwieście pięćdziesiąt świetnie sprawdziła się na stanowiskach, na których była posiana, czyli to klasa czwarta, piąta, jak i również odmiana trzydzieści jeden dwieście trzydzieści trzy bardzo dobrze poradziła sobie pod kątem kiszonki. Wszystkie pola obsiane kukurydzą trzydzieści jeden dwieście pięćdziesiąt były wciągnięte do naszego programu Hydraneo, dlatego terminy siewu, które zastosowaliśmy, były właśnie dedykowane pod konkretnie wybrane stanowiska. Podsumowując, zapraszam Państwa do kontaktu, życzę owocnych zbiorów i mam nadzieję, że do zobaczenia.